Moja historia w Hermesie, czyli co kupiłam, zanim dostałam wymarzony telefon. To jest część pierwsza, więc zaobserwujcie po więcej. Mam koc. Generalnie koc jest fajny, ale za tą cenę to chyba trzeba być trochę szalonym. Ale jestem zadowolona, nigdy więcej bym go nie kupiła. Generalnie jest cieplutki, milutki, więc jak ktoś nie ma co zrobić z pieniędzmi, to polecam. Do kompletu dwie poduszeczki spełniają swoją funkcję dalej za kosmiczną cenę. Kapelusik, wiosna, lato, plaża, golf. Fajny, polecam. Tutaj jest podszewka z jedwabiu, jest naprawdę fajnie wykonany. No i szal. Szal też ma kosmiczną kwotę, bo chyba około 5000. Natomiast ja go wielbię, ja go kocham, uwielbiam jego kolor. Noszę go non stop. On na przestrzeni lat może się trochę zwróci.